Siema, siema, witam was bardzo serdecznie, z tej strony SoWaNoS i dzisiaj sobie zagramy w Wieśka Dziki Gon. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, suba z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco, wbijajcie na Discorda, link w opisie, a ja nie przedłużam i lecimy.
Mamy wszystko, czego potrzebujesz.
Świetnie. Lambert, przygotuj aparaturę. Eskel, pójdź.
Póki co ja tu wydaję polecenia, moja droga, nie ty.
Myślałam, że się dogadaliśmy i że weźmiemy się za umę po mojemu.
Powiedziałem, że ci pomożemy. Tylko tyle. Nie wiem, co chcesz z nim zrobić. Wciąż nie raczyłaś powiedzieć. Ale to nie będzie bezpieczne, prawda? Właśnie. Dlatego wpierw warto spróbować innej, łagodniejszej metody.
Co to za metoda?
Co to za metoda?
Wywodzi się z tradycji ludowych. Korzystałem z niej wiele razy, choćby do odczarowania łabędzia z Powis w tysiąc dwieście jedenastym. Zabiorę Umę w góry.
I co, będziecie razem wyli do księżyca?
Trochę szacunku. Nie rozmawiasz z Geraltem.
Nie, nie będziemy wyli. Położę go na grobowej desce i o północy podam napar z szaleju, który wyrósł na... Zresztą nie widzę potrzeby, żeby ci tłumaczyć.
Moim zdaniem.
Znam je, ale ja nie proszę o zgodę, tylko mówię, jak będzie. Wrócę o świcie, z Umą. Albo z tym, kogo skrywa.
O, Uma się słucha. Papy Vesemira.
Vesemir robi się drażliwy na starość.
To jeszcze nic. Nie było cię zeszłej zimy, jak Lambert go przekonywał, żebyśmy wynieśli się z Kaer Morhen.
Bo na co nam ta ruina? Ściana grzyb z dachu się leje i zimno tu jak w pieprzonej psiarni.
Vesemir wstał bez słowa, wziął miecz, trzasnął drzwiami. Cały miesiąc go nie było.
To co robimy z wolnym wieczorem?
Vesemir mówił, że trzeba wymienić belki w stropie, wiecie, tam w baszcie. Może byśmy się tym zajęli? Możemy się też napić.
To do mnie bardziej przemawia.
Też nie odmówię szklaneczki albo dwóch.
No, to przegłosowane.
Dobrze, ale za chwilę. My z Geraltem musimy jeszcze porozmawiać.
<laughs>
Oho, brzmi poważnie. Do zobaczenia później.
To porozmawiamy sobie z jedną.
Co znowu przeskrobałem?
Nic. Chciałam cię tylko na chwilę odciągnąć. W taki sposób, żeby chłopcy nie wyczuli, co się święci.
Hmm, co się święci?
Pójdziemy na górę i będziemy się kochać.
Hmm, jak zawsze wiesz, czego chcesz.
Za stara jestem, żeby udawać zawstydzonego podlotka. Chyba że mnie ładnie poprosisz. To jak, idziemy? Potem do nich dołączysz. Za godzinkę. Albo dwie.
Mm. No dobra, z przyjemnością.
Albo za trzy.
Trzymam ze słowa.
Pewnie znowu będzie na odcinku plus osiemnaście. Czy coś takiego. No, już koniec.
No proszę. Gołąbeczki jednak postanowiły do nas dołączyć. Dobrze się bawiliście?
Przecież słyszałeś. A poza tym nie nasza sprawa. Jen, nie mamy kieliszków. Możesz pić z kubka?
Dzisiaj to mogę nawet i ze słoika. <clears throat> Może zamiast tak chlać w milczeniu nadgonimy towarzyskie zaległości.
Eskel, opowiedz, jak załatwiłeś tego katakana, którego razem kroiliśmy.
Katakana?
Oho, to są niebezpieczne skurwysyny.
I wybredne. Ten osobnik upodobał sobie młode kobiety z wyższych sfer.
To tak jak ja.
Nie interesują nas twoje fantazje. Za to ten wampir, nawet mnie ciekawi, jak sobie poradziłeś.
Mój zleceniodawca wydał bal maskowy dla miejskiej śmietanki, żeby go zwabić. Też się przebrałem. I powiem wam, nigdy nie miałem takiego powodzenia jak tamtej nocy.
Romans przy pracy? Kiepski pomysł. Wampir mógłby cię zastać ze spodniami na kostkach.
No, niby tak, ale z moją aparycją trzeba korzystać z każdej okazji.
Może powinieneś na stałe chodzić w masce.
Mhm, a ty z kneblem.
No i co z tym wampirem?
Dogadałem się z taką młodą alchemiczką, nabombiła się fisstechem, wódką i grzybkami, po czym poszła do ogrodu. Wampir ją tam znalazł, napił się, no i walka była tylko formalnością.
No tak, jakie czasy taki szewczyk dratewka.
A jak alchemiczka?
W porządku, straciła trochę krwi, ale gorszy był kac. Miesiąc piła tylko sok z kwaszeńców.
Co u ciebie, Lambert?
Co u ciebie, Lambert? Jak się ostatnio widzieliśmy, wybierałeś się gdzieś na zachód.
A tak, miałem kontrakt w Lan Exeter. Dość intratny, nie chwaląc się.
W Kowirze potrafią sypnąć złotem. Wiecie, ile tam dają za utopca?
Cicho, teraz ja opowiadam. Więc grasował tam gigant. Napadał na karawany i ściągał ludzi na bagna.
I paskudził na gościńcu, przez co łacno poślizgnąć się było. Starczy suspensu, przejdź do rzeczy.
Jak wolisz. Okazało się, że to nie był żaden gigant, tylko potulny leśny troll. A za napadami stała grupka rabusiów.
I co zrobiłeś?
Zabiłem rabusiów dla spokoju. I trolla, bo za jego głowę była nagroda.
Mogłeś odpuścić temu trollowi.
Trollowi mogłeś darować.
I żreć korzonki i spać po rowach? Potrzebowałem tych pieniędzy. A po trollu nikt nie zapłakał.
No to przynajmniej za niego wypijmy.
Sporo się u mnie działo. Wiecie, królowie, smoki, spiski, a potem odnalazłem jen.
Niezmiernie nas to cieszy. Opowiedz lepiej, jak było z tym umą.
Długa historia. Jeździłem za Ciri, do Velen, na Skellige. W Novigradzie ratowałem Jaskra.
Pewno znowu chędożył się z kim nie trzeba.
A właśnie przy okazji starych znajomych Novigradu i chędożenia. Co u Triss?
Triss radzi sobie.
A jakiej blizny po Sodden? Znikły już?
Lambert, to już nie jest śmieszne.
Eee, dobrze, to porozmawiajmy o rzeczach poważnych. Yennefer, co chcesz zrobić z Umą?
Mówiłam, że powiem jutro.
Czyli teraz. Jest po północy.
Poddam go próbie traw, ale tylko...
Że co, kurwa?
O, ten jak się rozjuszył tam, nie?
Grzeczniej.
No nie. Czy ty słyszałeś, co ta...
Drugi raz prosić nie będę.
Przepraszam bardzo. Chcesz z niego zrobić Wiedźmina?
Oczywiście, że nie. Jak próbowałam powiedzieć, poddam go tylko pierwszej części próby, bo...
Bo chcesz popatrzeć, jak się będzie męczył?
Zaraz ty się będziesz męczył, jak nie przestaniesz przerywać. Żeby przywrócić umie dawny kształt, trzeba wpierw... Jak to wytłumaczyć? Wyobraź sobie grudkę gliny. Żeby ją uformować, trzeba ją wpierw zwilżyć wodą, bo inaczej się skruszy. To właśnie robi pierwsza część próby. Jakby otwiera ciało. Dopiero mutageny zmieniają w Wiedźmina.
Jaka jest szansa, że Uma przeżyje?
Niewielka. Ale nie mamy innego wyjścia.
No chyba, że Vesemir go odczaruje naparem z szaleju.
Żebyś się nie zdziwił. Staruszek swoje wie.
To będzie pierwsza próba od lat, od dekad.
Wiedziałam, że wam się to nie spodoba.
Nie spodoba? Nie o to chodzi. Te sekrety były zapomniane. I tak powinno było zostać.
Przecież nie zachęcam do taśmowej produkcji Wiedźminów.
Niby nie, ale do tej pory mieliśmy wymówkę, żeby nie brać uczniów, a teraz musimy to przegadać.
Może innym razem. Komu kolejkę?
Mnie, ale zagryzka się skończyła. Geralt, skoczyłbyś do kuchni?
No dobra.
Panowie, korzystając z okazji, miło się piło. Zwłaszcza z Lambertem, ale pora późna. Nie zasiedźcie się. Jutro ważny dzień.
Chyba już dziś.
Nie posłuchał?
Pewnie, że nie.
O czym gadacie?
Eskel opowiadał o zleceniu na samowiłę. Niezła historia.
Zaraz dokończę, ale wpierw kolejeczka.
O, ale kopię po wątrobie. Co to?
Mordownia! Spirytus pół na pół z białą mewą. Co się patrzysz? Yennefer poszła, to pijemy na poważnie.
W takim razie jeszcze po kieliszku. No, to lu.
To Lu.
To co, y, o co chodziło z tą samowiłą?
To o co chodziło z tą samowiłą?
Wzięła takiego chłopka w tany, a on zamiast się cieszyć, że z życiem uszedł, zakochał się po uszy. Chciał, żebym mu ją złapał. Odmówiłem, więc spróbował po swojemu z rybacką siecią, no. I pewnie do tej pory zasuwają na ściernisku Mazurki.
Piękna historia. I z morałem.
Ta, jakim?
Hmm.
Trzymaj się z dala od niebezpiecznych kobiet.
Odczepisz się kiedyś od Jen?
Mhm. Jak jej zaufam.
Ty byś za nią w ogień skoczył. A ona to mu pogrywa. Jak zawsze.
Znaleźli się eksperci od miłości, cholera. Żaden z was nie był z czarodziejką.
Nie bez powodu.
Dobra, daj przystojniakowi spokój, bo się nabzdyczy. Patrz, już robi tę swoją obrażoną minę. Masz, Geralt, napij się.
<laughs>
Życzymy tobie i Yennefer wszelkiej pomyślności. Brrr. Zimno tu jak u lodowego giganta w dupie, panowie. Zaraz wrócę. Tylko się odleję.
Dogadujesz się z Lambertem?
Powiedzmy. Po prostu nauczyłem się, o czym z nim nie rozmawiać.
To chyba długa lista.
Mhm.
Hola, młodzieńcy! Co to za prywatka? Alkohol, powiadam wam, jest najgorszym wiedźmina wrogiem.
Skąd wytrzasnąłeś ten kapelusik?
Ze skrzyni Vesemira. Krzyk młody w tysiąc sto dwunastym. Staruszek zakładał go pewnie jak szedł wyrywać panny. Czy jak to się wtedy mówiło? Smalić cholewki do dziewek. Młodzieńcy, bycie wiedźminem to nie śmiechy i krotochwile, lecz ciężka praca. Nie dla nas szczebiot dziadek, nie dla nas...
Dobra, dobra. Jeden Vesemir wystarczy. Ściągaj to, bo mu pobrudzisz. I weź polej.
Ech, poleję ci, Eskel, poleję. I to po brzegi, bo bez wódki jesteś drętwy jak księgowy w gipsie.
Ej, zróbmy coś śmiesznego.
A co? Nudzisz się z nami?
Nie, tylko jest jakoś tak.
Nieśmiesznie. Przystojniak ma rację. Słuchajcie, znam taką grę. Nauczył mnie student z Oxenfurtu.
No.
Zaczynasz od... Nigdy w życiu nie... I kończysz jak chcesz. A jak ktoś tę rzecz zrobił, pije do dna.
Brzmi dobrze. Zaczynaj.
Nigdy w życiu nie... Przespałem się z sukubem.
Eee, wypij. <laughs>
No proszę. Po Geralcie się spodziewałem, ale żebyś ty? Eskel, eskel, cicha woda brzegi rwie.
Mam słabość do rogatych kobiet. Dobra, teraz ja. Nigdy w życiu nie obudziłem się po imprezie w samych gaciach.
Eee, wypij. Było tak.
Geralt? Pal licho Lamberta, ale żeby ty? Co by powiedział papa Vesemir?
Myślę, że papa Vesemir piłby tę kolejkę ze mną.
Dobra, Geralt, twoja kolej. Nigdy w życiu nie...
Nie, nie uciekałem od kochanki przez okno.
Nie uciekłem od kochanki przez okno.
O, ciekawe, co to za twardziel was nakrył, że tak spieprzałeś.
Nie o to chodzi. To był przyjaciel. Nie chciałem sprawić mu przykrości.
Eee, to ogólnie chyba jest nawiązanie do drugiej
Te, prawdziwy z ciebie druh.
Dobra, panowie, lepiej kończmy.
części, jak u Triss w domu...
Starczy tej gry, bo już nigdy nie będę mógł wam spojrzeć w oczy.
Nie, do pierwszej.
Uff.
Jak w, w domu Triss widzieliśmy ślady kogoś, kto przez okno spierdalał.
Wódka się skończyła.
To chyba to.
Kto idzie?
Ja byłem poza grychę.
No dobra, to ja idę. Kuchnia w tamtą, tą?
Lambert, chłopie, muszę ci coś powiedzieć.
No?
Potrafisz być kawał świni, ale ja cię, chłopie, kocham.
A ty jesteś bufon. Ale kurwa, w ogień bym za tobą skoczył. Chodź no tu, bracie.
Cholera. Potłukła się.
Dobrze, że pusta. Ej, a gdzie jest Eskel? Powinien był już wrócić. Trzeba... Trzeba się rozejrzeć.
To zadanie dla Vesemira.
<laughs>
Znowu zaczyna. Zostaw już tę czapkę!
Gdzież się podział nasz młodzieniec? Czyżby w niebezpieczeństwie był jakowym? Za mną w sukurs! Geralt?
Rozlał wino i w nie wlazł.
Musiałeś klękać, żeby to zobaczyć?
Ja bym się schylił, on się chyba pożygał.
Eskel!
Eskel.
Eskel!
Eskel!
Widać, że najebany toczył się.
Eskel! Hop, hop!
Nie mów, że na zewnątrz wyszedł, nie?
Eskel, pijaku! Wyłaź! Eskel! Eskel!
Eskel!
Eskel.
Ej! Słyszałeś?
E, coś, coś jak e, dyszenie rannej wiwerny.
Cholera. Znaczy doszło do walki.
Aha. Eskel jest gdzieś blisko.
Trzymaj się, bracie. Idziemy!
O! Patrz, tu jest!
Razem z wiernym dzwoneczkiem! Ej, Eskel, pobudka!
Najebał się i poszedł spać.
Ech. Hm, co? Co się stało?
<laughs> Naprułeś się w trzy dupy. Co się stało? Wstawaj, idziemy pić.
Ej, no i spokój się pożygam. Zawsze się tak kończy, jak chlejemy we trzech.
No to doprośmy kogoś, jakąś babkę najlepiej.
Żadnej tu nie ma poza Jen. A jej lepiej nie budzić, wierz mi.
A ta czarodziejka, z którą gadaliście, pomyśl, włączymy megaskop, ładnie zaprosimy. A ona się do nas teleportuje. I może jakieś koleżanki weźmie, co wy na to?
O! Ty to masz łeb!
Lambert, ty co masz łeb?
O pewnie, że mam. To jak, wzywamy lożę czarodziejek na imprezę?
To jest!
Ta, dawaj.
Wzywamy, kurwa! Dobra, jak się tego używa?
No, kręci się tu i tam i, i mówi coś po elficku.
Łatwizna. No to dawaj, jedziemy.
Czekajcie, przecież jak ta Ida nas zobaczy, to przecież zobaczy, że nie jesteśmy... że nie jesteśmy czarodziejkami i się wystraszy, nie?
Wiem co. Załóżmy ciuchy Yennefer. Tam są jej torby.
Co ty masz z tym przebieraniem się?
No nie mądrzyj się, bo tak ci zasznuruje gorset, że się zesrasz.
Nie marudź, Eskel, wbijamy się fa, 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 fa.
W fa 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 patołaczki.
O.
Fazałaszki.
No dobra, ale nikomu o tym nie powiecie, rozumiem się? Nikomu!
Ale zwiozła szpargałów? Można by pomyśleć, że się tu sprowadza.
Nie strasz Geralta.
Nie ma nic innego, ja w spodnie muszę się tylko ubrać. Jakaś sukieneczka by była, to by było zajebiste. To pewnie w fabularkach są spodnie, nie? Tak.
O, tak, tak, tak. Ta będzie na tobie leżeć, jak ulał.
Tak, jak już puści w szwach.
Nie gadaj, tylko się ubieraj. Nie, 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 nie w te. Nie pasuje ci do karnacji. Cholera, Eskel. Masz talię oczy.
A ty jesteś osioł. No dalej, bo mnie pije.
Dobra. Ja gadam, a wy coś róbcie z kryształami. Kedmil blede do in, hokus pokus, sare mary arce blatana.
Co? Kto to?
Bardzo przepraszam, pomyłka.
Straż!
Ekscelencji papieru trzeba?
Nie, baranie, loża, loża mnie dopadła!
Lepiej, żebyście mieli jakieś wytłumaczenie. Bardzo dobre. Do łóżek, ale już!
<laughs> O kurwa. Nie ma to jak w domu. Na podłodze śpi.
Zaraza, co za sen.
Widzę, że wszyscy już na nogach.
Mm, I cuchnął jak gorzelnia. Ten kapelusz to była pamiątka, Lambert.
Daj już spokój. Spieszę się.
Później poustawiasz chłopców po kątach. Przejdźmy do rzeczy.
Udało ci się coś ustalić?
Kiedy wy polowaliście na widłogony i bawiliście się megaskopem, ja przyglądałem się Umie. I zauważyłem, że w chwilach, no jak to powiedzieć, ograniczonej świadomości zachowuje się inaczej. Kiedy Uma zasypiał, budził się. Było coś innego w jego ruchach, spojrzeniu, ale tylko przez chwilę. Dlatego wprowadziłem go w trans. Z początku nie było efektów, ale kiedy wszedł w najgłębszą fazę letargu, usłyszałem coś jakby westchnienie czy jęk. I to nie był głos Umy.
Nie bardzo wiem, jak to ma nam pomóc.
To siedź cicho. Dziękuję. I przepraszam za wcześniej. Chłopcy powiedzieli ci już, co zrobimy z Umą?
Tak, niezbyt mi się to podoba, ale zaufam ci.
Myślałem, że ten stół gdzieś przepadł.
No, nie widziałem ponurego Alberta z pół wieku.
Żal było wyrzucać. Pomyślałem, a nóż jeszcze się przyda. Wiecie, jak to stary człowiek.
Pewnie. Każdy dziadek trzyma na strychu narzędzia tortur.
No dobrze, to co teraz?
Możemy zaczynać. Trzeba tylko uwarzyć eliksiry.
Och, ciekawe czemu.
Nie zrobiliśmy tego wcześniej? Bo preparaty do prób są silnie reaktywne i trzeba je podać zaraz po sporządzeniu. Zadowolony? Geralt, ty zrobisz eliksiry. Proszę, tu są receptury. A ty, Eskel, weź bimber.
O nie, po wczorajszym to...
I zdezynfekuj narzędzia. No, raz, raz, chłopcy.
Dobra, widzowie. Ale to w tym odcineczku byłoby na tyle.
Jak wymierzyłaś,
Dzięki za to, że byliście. Gra z wami SoWaNoS.
skoro nie wiesz, kto tkwi w ciele
Cześć, cześć.